Szanowni Państwo, kiedyś za moich czasów, w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, jak na wsi wydarzyła się jakaś choroba, to była taka babcia, która nazywała się Mieszałowa. I ta babcia Mieszałowa, oprócz tego, że odbierała wszystkie porody łącznie ze mną, odbierała również miód od pszczół. I na bazie tych, tego miodu robiła po prostu różnego rodzaju mieszanki. Kto na wsi w latach pięćdziesiątych, początkach lat pięćdziesiątych widział lekarza, albo widział jakiegoś tam, wiecie, jakieś przychodnie, albo szpital? Nikt. Do najbliższego szpitala mieliśmy chyba piętnaście czy siedemnaście kilometrów. Wszystko opierało się na tej babci, która po prostu robiła co mogła, aby całe społeczeństwo, całej wsi było zdrowe. Ja jako mały brzdąc biegałem za tą babcią, bo byłem bardzo ciekaw, bo nazywali ją czarownicą. Biegałem za tą babcią i zawsze zastanawiałem się, jak to się dzieje, że jak mam kaszel, ona potrafiła zawsze mnie wyleczyć, podawając mi różnego ziołka albo robiła różnego rodzaju specyfiki na miodzie. Te specyfiki na miodzie robiła ze swojego miodu, gdyż miała coś tam chyba z dwadzieścia uli, do której myśmy zawsze wieczorami podchodzili w maskach i żeśmy jej podkradali ten miód. Ale szanowni państwo, to co ona robiła, to był ewenement. To było coś takiego, że kto by nie chorował na jakąkolwiek chorobę, po zażyciu tej mieszanki po prostu ziołowej, choroby po prostu od nas odchodziły. Była to wieś, były to lata pięćdziesiąte. Nikt jeszcze nie znał lekarstw, pojęcia penicyliny, ampicyliny, wibramycyny, gdyż nie było przede wszystkim aptek, była tylko komenda policji, nie milicji, z jednym policjantem, a obok magazyn na niewybuchy, które myśmy jako dzieciaki znosili pod tą gminę i tamte niewybuchy sobie leżały. Ale chciałbym wam, szanowni państwo, powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ja wiem, jak ta babcia robiła tą mieszankę z tego miodu. Powiem wam, jak ona tą mieszankę robiła, dlatego że ta babcia jakoś sobie mnie upatrzyła. I zawsze mówi: Adolfik, ty chodź ze mną zbierać przykładowo stokrotki. No więc chodziłem. Adolfik, chodź ze mną zbierać przykładowo rutę. Adolfik, chodź ze mną, będziemy dzisiaj zbierać macierzankę albo dziurawiec. Łaziłem za tą babcią, a ona wtłaczała do głowy człowiekowi to, co czasami było może i niepotrzebne, ale teraz ze względu na to, że ja już jestem dziadkiem, tak to można powiedzieć, okazuje się, że to wszystko może być, szanowni państwo, przydatne. Czyli historia lubi zatoczyć koło, lubi zatoczyć krąg.
Szanowni Państwo, odnalazłem spis tej mieszanki, tej pani babci Mieszałowej, mojej może osobistej też babci, z tego <laughs> względu, że ona mnie wyciągnęła, jak to mówią, z brzucha mamy, po to, abym żył i do siedemdziesiątki już jakoś dociągnąłem. I muszę wam powiedzieć, że pępek mam zawiązany lepiej, niż zrobiłaby to najlepsza pielęgniarka czy obecna położna. Ale idźmy, szanowni Państwo, dalej. Aby zweryfikować jakąś chorobę, musimy cofnąć się troszeczkę do tyłu, czyli do historii. Teraz jakoś tutaj zaatakował nas ten koronawirus czy coś takiego. I szanowni Państwo, chciałbym, żebyście wiedzieli, co to za wirus jest i czym ten wirus się charakteryzuje. Otóż dostałem taki raport od naszych ludzi, chyba ze Szwajcarii to jest, tak, Szwajcaria. Co to za wirus? Szanowni Państwo, odczytam wam, bo nie będę tego wam ślabizował, no bo kto ten wirus wyprodukował, to pisze, to są takie dziwne rzeczy, ale sami wyciągniecie wnioski. Otóż zaczynamy od tego, że Fundacja Billi i Melindy Gatesów nie tylko sfinansowała rozwój wirusa koronowego, w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku Gates przewidział śmierć sześćdziesięciu pięciu milionów ludzi z powodu wirusa. Zabawa z wirusami czy bakteriami dla kasy za przyszłe szczepionki toż to lepsza kopalnia złota niż wszystko, co jest nam znane. Obecnie rozprzestrzeniający się w Chinach wirus koronowy w żadnym wypadku nie jest naturalny. dziewiętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku finansowany przez rząd brytyjski Instytut Pirbright, mogę czytać źle, bo ja nie znam angielskiego, złożył patent na wirusa korona, który został zatwierdzony w dnia dwudziestego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Fundacja Billa i Melindy Gatesów jest jednym z głównych finansistów. Instytut Pirbrighta. Wirus koronowy został opatentowany i zarejestrowany w Europejskim Urzędzie Patentowym pod numerem E P trzysta siedemnaście dwieście trzydzieści jeden dziewięć A jeden. Patent jest w posiadaniu Instytutu Pirbrighta. osiemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, na długo przed wystąpieniem wirusa, Fundacja Billi i Melindy Gatesów, Uniwersytet Zdrowia Publicznego Johna Hopkinsa, Bioberg oraz Światowe Forum Ekonomiczne wspólnie zorganizowały sympozjum Symulacje w Nowym Jorku. Symulacje, słuchajcie dobrze, w którym wzięli udział decydenci polityczni, urzędnicy, kierownictwo i eksperci do spraw zdrowia. Pracowali razem nad symulowanym wybuchem wirusa koronowego. Ćwiczenia z pandemią Zatytułowane Event dwieście jeden umieściło uczestników w środku niekontrolowanego wybuchu wirusa korony, który rozprzestrzenił się jak pożar w Ameryce Południowej i spowodował spustoszenie na całym świecie. W symulacji C A P S koronawirus spowodował śmierć sześćdziesiąt pięć milionów ludzi w ciągu osiemnastu miesięcy, powiedział John Hopkins. Scenariusz wydarzenia pokazuje w fikcyjnej stacji telewizyjnej G N N, w jaki sposób hipotetyczny wirus odporny na wszystko, nazwany C A P S, paraliżuje handel i podróże oraz pogrąża światową gospodarkę w powolnym upadku. O dziwo, właśnie tak się dzieje. Spójrz na kilka zdjęć dostępnych w wiadomościach, a zobaczysz, na zwiększone środki bezpieczeństwa już ograniczają opcje podróży. W Chinach ponad trzydzieści pięć milionów ludzi jest teraz uwięzionych w swoich miastach i odciętych od świata zewnętrznego. Wpływ na globalną gospodarkę nie to tylko kwestia czasu. Profesor z Imperial College London niedawno niezwykle ostro ostrzegał, że wirus korony ma taki sam wskaźnik zabójstw jak hiszpańska grypa, która pochłonęła życie dwadzieścia do pięćdziesięciu milionów ludzi w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Nic dziwnego, że znając Billy Gatesa jako fanatyka globalizacji, przedstawiam następujący szczegół. W filmie z wydarzenia Tom Ingles z Centrum Bezpieczeństwa Zdrowia Johnny Hopkinsa prowadził kampanię na rzecz większego globalizmu jako rozwiązania i powiedział: pojawiają się problemy, które mogą rozwiązać tylko globalne firmy i rządy razem. W celu dalszego rozwoju globalizmu jako antidotum na hipotetyczny, hipotetyczny wpływ wybuch, uczestnicy wydarzenia Event dwieście jeden zaproponowali, co następuje. Rządy, organizacje międzynarodowe i firmy powinni teraz planować, w jaki sposób kluczowe funkcje korporacyjne są wykorzystywane w poważnej pandemii. Pomysł rządo, rządy, przemysł rządy, przemysł, rządy krajowe i organizacje międzynarodowe powinni współpracować w celu zwiększenia liczby medycznych środków zapobiegawczych M C M na poziomie międzynarodowym oraz w celu umożliwienia ich szybkiego i sprawiedliwego rozmieszczenia podczas poważnej pandemii. Kraje, organizacje międzynarodowe, międzynarodowe i globalne firmy transportowe powinni współpracować w celu utrzymania podróży i handlu podczas poważnych pandemii. Rządy powinni zapewnić więcej zasobów i wsparcie na rozwój i produkcję szczepionek, środków terapeutycznych i diagnostyki potrzebnych podczas poważnych pandemii. Globalny biznes powinien uznać ciężar ekonomiczny pandemii i walczyć o większą gotowość. Organizacje międzynarodowe powinny priorytetowo potraktować zmniejszenie wpływu epidemii i pandemii na gospodarkę. Rządy i sektor prywatny powinni nadać większy priorytet opracowaniu metod zwalczania dezinformacji przez przed kolejną walką z pandemiami. A wszystko to wydarzyło się na długo przed pierwszym udokumentowanym przypadkiem infekcji wirusem korona. Fundacja Billy i Melindy Gatesów planuje opracowanie szczepionki przeciwko koronawirusowi. Ci sami globaliści, do których należy patent na wirusa, którzy przewidzieli uwolnienie się wirusa do środowiska i rozprzestrzenienie się go, ogłosili teraz, że opracują szczepionki dla śmiertelnego wirusa koronowego. Według Business Insider koali- koalicja sponsorowana przez Gatesów wspiera firmy biotechnologiczne, które próbują opracować szczepionkę przeciwko koronawirusowi. Bill Gates sponsoruje również filmy, filmy dokumentalne na ten właśnie temat. Netflix od pół roku przygotowuje obecnie emitowany film dokumentalny pod tytułem Pandemia na temat nadchodzącej globalnej pandemii, którego głównym bohaterem i wybawcą ma być Bill Gates. W tym serialu udokumentowanym poznasz bohaterów, którzy walczą z grypą na pierwszej linii frontu. Dowiesz się też, co mówią, co robią, by nie dopuścić do kolejnej globalnej, globalnej epidemii. Czytamy w opisie filmu. W filmie Bill Gates przedstawiany jest jako sponsor pierwszej uniwersalnej szczepionki na wirusa grypy, która ma być podobnie skuteczna na wszystkie typy tej choroby. Jest to kolejny zbieg okoliczności, bezpośrednio skoordynowany z, z wybuchem epidemii w Wuhan. Propag- propagandowy film przygotowuje społeczeństwo na zaplanowany kryzys, z którego ma ich wybić Billy Gates, który sam od las, pro, lat promuje depopulację Ziemi. Tyle, szanowni państwo, historii. Macie już otwarty mózg, kto za tym wirusem stoi. Wielu zarzuca polskim naukowcom, polskim wynalazcom, którzy starają się po prostu na to, aby zrobić jakąkolwiek szczepionkę, aby zrobić jakiekolwiek środki, które spowodowałyby po prostu unieszkodliwienie nie tylko koronawirusa, ale również wielu innych chorób. Muszę Państwu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że na dzień dzisiejszy we wszystkich prowincjach Chin już jest koronawirus. Już ludzie chorują. Chiny wkrótce będą nie do opanowania, a ponieważ przemieszczamy się i jest to roznoszony wirus metodą kropelkową, automatycznie rozwinie się po całym świecie. Szanowni Państwo, ja nie będę dbał o to, co się dzieje poza granicami Rzeczpospolitej. Ja wychodzę z założenia, że wszyscy, którzy mają jakiekolwiek, jakąkolwiek wiedzę i doświadczenie, winni pracować nad tym, aby polskiemu narodowi Polakom nie stała się krzywda. I wszyscy winniśmy robić to, co do nas należy. Mamy bronić własnego narodu, nie tylko karabinem, ale mamy bronić narodu wiedzą. A skoro mamy wiedzę starych naszych ludzi, starych babci, więc ta wina, ta wiedza winna być wzięta pod uwagę, a nie od razu krytykowana przez oponentów i idiotów, którzy nie wiedzą czasami, do czego służy perhydrol i co to w ogóle jest perhydrol. Szanowni Państwo, nie będę mówił dużo. Fakt jest faktem, że fundacja musi zrobić to, co do nas należy. Zrobiliśmy suplementy diety. Suplementy, można powiedzieć, dla zdrowia, które spowodują, że w jakimś stopniu wzmocnią nasz organizm. Wzmocnią do tego stopnia, że nie będziemy musieli się obawiać jakichkolwiek, może nie wirusów, ale i wirusów, jak również przeziębień i tak dalej, i tak dalej. Od czego myśmy zaczęli? Mamy wśród nas różnych ludzi, różnych ludzi, którzy rzeczywiście są fanatykami, tak to mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o ziołolecznictwo. Szanowni Państwo, i tutaj mamy opis dwóch suplementów, które wszystkie grypy likwidują, eliminują. Chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jest również opis, jak to stosować i co się z organizmem dzieje. Odczytam wam, bo tego też jest dosyć dużo. Chcecie, słuchajcie. Nie chcecie, nie słuchajcie. Ale fundacja robi to, do czego obliguje nas statut. Szanowni Państwo, przede wszystkim co zrobić? Przede wszystkim musimy wzmocnić organizm przed wirusami, bakteriami, tym wszystkim. Energetyczne jedzenie, na przykład na śniadanie dużo tłuszczu i jajka. Nie wolno się odchudzać, bo osłabiamy organizm. Hartowanie ciała wodą. Bierzemy gorącą kąpiel i po dwudziestu minutach polewamy się zimną wodą, zaczynając od stóp, na głowie kończąc. Nie mamy wanny. Moczymy nogi w gorącej wodzie z solą i na koniec polewamy zimną wodą. Ciało bardzo dobrze wycieramy, aż do poczucia ciepła. Bierzemy czosnek z gorącym mlekiem, smalcem, masłem, pijemy dwa razy dziennie po szklance, tak jak było to na filmiku wcześniej. Możemy jeść cebulę, na przykład robiąc z niej syrop. Kroimy cebulę w plasterki, zasypujemy cukrem lub zalewamy miodem i pijemy dwa, trzy razy dziennie. Dobre są też soki robione z dobrej jakości warzyw i owoców. Dodajemy chrzan do potraw i surówek. Bierzemy mieszanki ziołowe wzmacniające. Zioła, które wzmacniają, to na przykład jeżówka, kwiat nagietka, żeńszeń syberyjski, arcydzięgiel, maral, koci pazur, pokrzywka, mniszek, oman, wiesiołek i czarny bez. Mamy też taką dużą mieszankę, mocną mieszankę opracowaną na miodzie stężonym, z tak zwanym propolisem, czyli to jest ta mieszanka.
która powleka układ pokarmowy i powoduje, że różnego rodzaju wirusy, bakterie nie mają podłoża do rozwoju. A propolis musi być do tego bardzo ekologiczny. Etap drugi, jeżeli czujemy, że już nas bierze choroba, co robimy? Przede wszystkim zaatakował nas może jak wirus grypy, no wirus innych chorób. Po prostu bierzemy mieszankę miodu z propolisem i zioła przeciwzapalne i przeciwwirusowe. Ale my opracowaliśmy o wiele skuteczniejszą wirusobójczą mieszankę z ziołami i olejki, olejkami eterycznymi. To jest właśnie ten wyrób. Ten. Ma bardzo silne działanie przeciwwirusowe, przeciwzapalne, także na grypę i inne wirusy. Nawet jeżeli nie zabije wirusa, bardzo opóźni jego rozwój i to wystarczy na wytworzenie przeciwciał, gdyż to my się leczymy, a suplementując się różnego rodzaju miodami, po prostu robimy, że wzmacniamy organizm, a organizm się po prostu sam przystosowuje i niszczy różnego rodzaju bakterie i wirusy. Mieszanka jest tak silna, że nie wolno jej brać wcześniej, niż poczujemy się zaatakowani. Bo przy tak silnym działaniu zabijemy także dobre bakterie w jelitach i możemy organizm osłabić. Zażywamy od trzech do pięciu razy na dzień po pół łyżeczki. Jak nie ma negatywnej reakcji organizmu, zwiększamy do łyżeczki. Słoiczek to czterdzieści łyżeczek od herbaty. Starcza na dziesięć dni. Wystarczy dla jednej osoby na całą kurację. Trzeci etap to niedopuszczanie do rozwoju bakterii i wirusów w organizmie, jak już nas zaatakował. Wtedy oprócz mikstury na miodzie bierzemy węgiel aktywny i do ziół lub herbat dodajemy po trzy pięć ziaren jałowca. Później bierzemy zioła powodujące wypocenie, na przykład kora wierzby, kora topoli, rutwica, liść lub owoc maliny. Mamy temperaturę, nie zbijamy jej wcześniej niż trzydzieści osiem stopni, co u dorosłych i trzydzieści dziewięć u dzieci. Nacieramy piersi olejkami eterycznymi, na przykład anyżowym, rozmarynowym, rozcieńczonymi nawet zwykłym olejem w stosunku jeden do jednego. I dodatkowo bierzemy mieszankę ziołową na zapalenie płuc. Szanowni Państwo, najważniejsze, jako fundacja nie sprzedajemy tych mieszanek, ale nasza fundacja Słowiańskie Powroty przygotowała do rozdania kilkaset słoików. W jaki sposób można je otrzymać? Wystarczy napisać. Szanowni Państwo, robimy co możemy, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się chorób. Robimy to może w prymitywny sposób, może nie taki jak obecne laboratoria, jak znawcy sztuki, wirusologii i tak dalej. My to robimy po prostu po chłopsku, ale my, szanowni Państwo, na tym nic nie zarabiamy. Sprowadziliśmy duże ilości miodu od naszych pszczelarzy, no i robimy takie, wiecie, mikstury wzmacniające. Nie jest to lek, chcę wam powiedzieć.
Ale jest to silna taka mikstura, która na pewno wam nie zaszkodzi. A czy przyjmiecie, to będzie zależało wszystko od was, gdyż my do niczego nie namawiamy. Ale jeżeli zajdzie taka konieczność, że będziecie musieli przyjąć, to nie będziecie mieć czasami innego wyjścia, tylko po prostu będziecie musieli zażyć to, aby sobie uratować życie, jeżeli już nie będą pomocni dla was lekarze, różnego rodzaju ośrodki decyzyjne i różnego rodzaju szpitale. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz na zakończenie. My nie jesteśmy jakimś fundacją, która jest przeciwko firmom farmaceutycznym. Niech oni robią swoje, a my po prostu jako zwykli chłopi, jako zwykli prości ludzie robimy taką mieszankę wzmacniającą na nasz organizm, jak robiły nasze babcie, prababcie, gdzie wieś czasami przy wybuchu jednej choroby potrafiła się szybko zmobilizować i wyleczyć całą populację wsi, czyli około wieś, która ja mieszkałem, liczyła około półtora, chyba tysiąc osiemset osób. Dlatego, szanowni Państwo, nie krytykujmy tych, którzy wnoszą coś nowego, tylko dlatego, że mają prykaz z góry. My wyciągajmy wnioski dla siebie takie, które są najbardziej istotne i zażywajmy takie leki, może nie leki, środki, mikstury ziołowe, które po prostu potrafią wyleczyć organizm, gdyż lekarz powinien przestrzegać przede wszystkim przysięgi Hipokratesa, leczyć wszelkimi różnymi sposobami i metodami, a nie dyrektywami, które napływają z-, od firm farmaceutycznych i przede wszystkim z Unii Europejskiej. My, Polacy, mamy też swoje suplementy, nazywajcie to jak chcecie, nalewki zielarskie, zioła i tak dalej. Fakt jest faktem, że my za to nic nie bierzemy, a wy decyzję podejmujecie, szanowni Państwo, sami. Jeszcze chciałem wam coś powiedzieć, ale po prostu wyszło mi to z głowy i no, no nie będę mógł <laughs> więcej, ponieważ tutaj już wszystko to, co miałem do przekazania, przekazałem. Fakt jest faktem, że przygotowujemy się na najgorsze. Ale szanowni Państwo, oprócz tego, że fundacja przygotowała tych czterysta słoiczków, chcę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Musimy czynić nie tylko przygotowania w tego typu specyfikach, ale musimy się przygotować sami, jako samodzielne rodziny. Zobaczcie, co się dzieje w Chinach. Jeżeli ta pandemia wybuchnie w Europie Zachodniej, czyli u nas też, wtedy sklepy będą puste, Nie będzie wody, nie będzie mleka, nie będzie żywności, nie będzie nic, co mogłoby nas uratować nie przed jakimkolwiek wirusem czy chorobą, ale przed głodem. Dlatego mamy jeszcze trochę czasu. Kupujmy żywność w każdej postaci, makarony. Zacznijmy od wody. Zgromadźmy duże zapasy wody. Kupujmy duże ilości makaronu, kupujmy duże ilości kaszy, tłuszczu, mięsa. Róbmy, tyndylizujmy, róbmy wszystko tak, jak wam pokazywałem w tych obecnych odcinkach filmików różnego rodzaju. Dlatego kupujmy też zioła, gdyż herbata to nie tylko herbata. My możemy z każdych ziół zrobić sobie herbatę, możemy pić zioła. Czy musimy pić herbatę? Nie. Herbatę sprowadzili Angole i my wszyscy się zachłysnęliśmy herbatą, zamiast pić przykładowo Iwan Czaj. Szanowni Państwo, powiem tak. Nie zrobicie przygotowań, nie zaopatrzycie własnej rodziny. Jeszcze ważna rzecz. Leki, bandaże, różnego rodzaju opatrunki, igły, strzykawki, antybiotyki, biotyki. Wszystko, co jest niezbędne. Pamiętajcie, nigdy za wiele. Butle z gazem na wioskach, w miastach, różnego rodzaju grzejniki. Jeszcze mamy okres zimowy. Nie wiadomo, co będzie w lutym, pod koniec lutego, nie wiadomo, co będzie w marcu. Dlatego teraz mówię do was, przygotowania czyńcie. Nie patrzcie na nikogo, co wam plotą. Nie jest to jakaś forma strachu czy tego. Ja to mówię całkiem spokojnie i mówię, żebyście do tego podeszli również ze spokojem, bo nie wolno panikować. Czynicie przygotowania, kupujecie, robicie to, co do was należy jako do rodziców, aby ochronić własną rodzinę. Jeżeli tego nie zrobicie, to no może nadejść taki czas, że będziecie pluć sobie w brodę, nie mając nawet kieliszka mleka dla własnego dziecka. Dlatego też można tyndylizować mleko. Wlewamy mleko, słoik, zakręcamy, tyndylizujemy i to mleko stoi. Później dziecko potrzebuje, otwieramy, gotujemy i mamy. Szanowni Państwo, wiecie, co kupować, wiecie, jak to robić. Ja nie będę Was już dłużej męczył. Chociażby z tego względu, że znowu powiecie, że Adolf za dużo gada. Teraz trzeba wiedzieć już, co mówi się i mówić to w taki sposób, aby ci, którzy decydują za nas, nie mieli do nas dostępu. Dlatego mówię takim językiem, który nie powinien spowodować tego, abym wylądował gdzieś w jakiejś znowu wojewódzkiej albo w prokuraturze. Także, szanowni Państwo, zastanówcie się nad tym, co powiedziałem. Dziękuję bardzo.